Dzień dobry, Marta Macke. Witam w kolejnym odcinku mojego wideopodcastu Reklamiara. Przypomnę, jest to program, w którym z moimi gośćmi rozmawiam o wyzwaniach współczesnego marketingu, komunikacji marketingowej, reklamy. A dzisiaj jest odcinek specjalny. Jest to odcinek świąteczny, mikołajkowy. I dzisiaj w studio Feniks taka nieoczekiwana zamiana miejsc, ponieważ wywiad ze mną poprowadzi mój syn Filip. Cześć Filip, chodź się zamienimy na miejsca.
Dobrze.
O rany, nigdy tu nie siedziałam. Masz pytania do reklamiary?
Tak. Chciałabym się najpierw zapytać, no kiedy i jak wpadłaś na pomysł tej reklamiary?
Pomysł na zrobienie reklamiary urodził się parę lat temu w Pluskach naszych na pomoście. <laughs> I on ewoluował. Najpierw to miała być książka, potem miał być film, a w efekcie pomyślałam sobie, że najfajniej byłoby spotkać się z ludźmi, którzy w reklamie pracują, którzy reklamę, branżę reklamową tworzyli. A dlaczego tak się stało? Skąd się to w ogóle wzięło? Na pomoście jedna z moich koleżanek, słuchając wieczornych opowieści przy zachodzie słońca o mojej pracy w branży reklamowej, w agencjach reklamowych, któregoś dnia powiedziała: Marta, słuchaj, zrób coś z tym i nazwij to Reklamiara, bo to jest wszystko bardzo ciekawe. Są ciekawe historie, o których część ludzi nie wie, część ludzi zapomina, a warto by było to w jakiś sposób uwiecznić. No i wtedy pomyślałam sobie, że zrobię właśnie taki program, do którego będę zapraszała osoby, które w latach 90. poprzedniego stulecia wymyślały tą branżę od początku, tworzyły agencje reklamowe, tworzyły pierwsze reklamy, tworzyły marketing. No i tak właśnie powstał pierwszy cykl, pierwszy sezon Reklamiary. To jest ponad 20 odcinków właśnie rozmów z tymi osobami, które na początku właśnie były zaangażowane w tworzenie rynku reklamowego. No i tak mi się to spodobało, że jak już się trochę wyczerpał ten format wspominkowy, pomyślałam sobie, że warto jest ten pomysł kontynuować i zapraszać gości, którzy po prostu będą opowiadać o tym, co dzisiaj dzieje się w reklamie i w marketingu. No i dzisiaj już jest ponad 80 odcinków. Myślę, że jest to taki potężny pakiet wiedzy dotyczącej tego, jak ten rynek się rozwija, co się w nim dzieje i jakie dzisiaj są narzędzia reklamowe i marketingowe.
No a ja jestem ciekawy, czemu robisz tą reklamiarę z tymi osobami, no, z którymi robisz, bo zawsze to jest takie ciekawe i skąd wiesz, że akurat z tymi osobami to warto zrobić?
Wiesz co, przez to, że cały czas pracuję w branży marketingowo-reklamowej, no to mam kontakt z ludźmi, którzy ten rynek tworzą, którzy przygotowują i rozwijają różne formy, różne narzędzia, różne rzeczy, które są dla marketingu i dla komunikacji ważne, istotne, pomocne. W związku z tym no, obserwuję, podglądam, chodzę na różne konferencje, na różne spotkania i jak słyszę, że ktoś ma coś ciekawego, fajnego do powiedzenia, co też dla mnie jest po prostu ciekawe i rozwijające, no to wtedy zapraszam go czy ją, żebyśmy sobie taki wywiad przeprowadzili, żeby szersza po prostu publiczność, ludzie, którzy interesują się marketingiem i reklamą, mogli się czegoś ciekawego dowiedzieć. Ale zdarza się też tak, i to jest bardzo miłe, że zgłaszają się różni ludzie, którzy oglądają Reklamiarę, czy to na łamach tego wydawnictwa Media Marketing Polska, czy bezpośrednio na YouTubie, czy na Spotify'u i mówią: słuchaj, mamy ciekawy temat, robimy ciekawe rzeczy związane właśnie z komunikacją marketingową, z marketingiem, z reklamą, z nowymi technologiami. Chcielibyśmy się podzielić tym, opowiedzieć, czy możemy się wprosić do Reklamiary na wywiad. No i wtedy jakoś tam się umawiamy i z takimi osobami po prostu o różnych ciekawych tematach rozmawiam.
A lubisz tą branżę reklamową?
<sighs> Wiesz co, no bardzo ją lubię, chociaż czasem jej nie lubię. <laughs> To pewnie tak jest, wiesz, jak ze szkołą. Ty lubisz swoją szkołę, ale czasem nie chcesz iść do szkoły. <laughs> I wiesz co, zastanawiałam się nawet nad tym, czy chciałabym robić w życiu coś innego, ale myślę, że ta branża ma kilka takich aspektów, które z mojej perspektywy, szczególnie w kontekście takim charakterologicznym, jest po prostu wspaniała, bo to jest branża, która jest niezwykle różnorodna, która się niesamowicie szybko rozwija, zmienia, ciągle są jakieś nowe rzeczy. W związku z tym, jak to mówi twój tatuś, nudy nie ma. <laughs> I cały czas po prostu coś nowego obserwuję, czegoś nowego się dowiaduję, uczę. A druga rzecz, która mi się w tej branży bardzo podoba, to to, że mam kontakt z bardzo, bardzo dużą ilością ciekawych ludzi. No i jak wiesz, ja bardzo lubię ludzi i jestem dość takim towarzyskim stworzeniem. W związku z tym to zawsze w tej pracy w branży reklamowej, branży marketingowej bardzo lubiłam, że spotykam bardzo różnych ludzi z bardzo różnych firm, Na przykład jak pracuję z klientami, czyli z tymi markami, reklamodawcami, no to każda marka jest inna, to jest jakiś nowy, ciekawy świat, o którym muszę się dużo nauczyć, poznać, zobaczyć. W związku z tym, no to jest cały czas po prostu bardzo inspirujące, bardzo, bardzo żywe i bardzo zmienne i to mi się podoba. No i to, co mi się bardzo podoba też, to właśnie to, co powiedziałam, że spotykam bardzo dużo fajnych ludzi i na swojej drodze zawodowej przez 30 lat tych ludzi poznałam bardzo, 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 bardzo dużo i z ogromną rzeszą tych ludzi cały czas się koleguję, przyjaźnię. Myślę, że większość moich koleżanek i przyjaciółek, <laughs> które znasz, to są właśnie koleżanki, które poznałam w pracy i to też jest jakaś ogromna wartość, myślę.
No a bo już tak dużo miałaś tych reklamiar, a no i zazwyczaj po każdej przychodzisz zadowolona, ale czasami mówisz, że mogłabyś coś zmienić, to jesteś po każdej zadowolona z tego efektu, czy nie?
No myślę, że w zasadzie jestem jakoś po każdej zadowolona. Czasami myślę sobie, że może mogłam zadać inne pytania albo coś bardziej pogłębić. Zadowolona jestem bardzo, kiedy jest fajna atmosfera i się fajnie rozmawia z gośćmi. Zazwyczaj tak jest. To też jest bardzo miłe i fajne i wydaje mi się, że w Reklamiarze też udało się stworzyć taką przestrzeń przyjazną, serdeczną, że każdemu się fajnie rozmawia. Oczywiście są odcinki, które są mi bliższe, bo na przykład temat jest mi bliższy, trochę lepiej się na tym znam, trochę lepiej to rozumiem, w związku z tym łatwiej mi się rozmawia, ale myślę, że każdy odcinek lubię, z każdym odcinkiem czuję się dobrze, ale oczywiście, i to nie jest, tego nigdy nie ukrywam, najbardziej lubię te odcinki takie wspominkowe, historyczne, bo bardzo lubię wracać do tych czasów po prostu, też początków mojej pracy i tych czasów, kiedy wszystko wymyślaliśmy od nowa, ale z drugiej strony też lubię te odcinki, w których nawet czasem myślę, że nie wiem do końca, o czym będę rozmawiała, bo nie jestem ekspertką w danej dziedzinie, ale przy okazji się bardzo dużo dowiaduję, więc myślę, że to jest po prostu bardzo fajne.
Okej. A masz jakieś plany z tą reklamiarą, czy nie?
Słuchaj, plany mam takie, żeby robić dalej regularnie spotkania. Tematów myślę, że nie zabraknie, bo w dziedzinie marketingu i komunikacji, tak jak ci powiedziałam, to się zmienia i po prostu ciągle jest coś nowego i ciągle są nowe narzędzia, nowe platformy do komunikowania się z konsumentami, mnóstwo produktów, więc myślę, że tematów nie zabraknie na następnych nie tylko 80 odcinków, ale może nawet 80 lat, chociaż tyle nie planuję. Myślę, że chciałabym zrobić jakąś taką kwintesencję z tego, co było do tej pory. Nawet w tym tygodniu rozmawiałam z redakcją Media Marketing Polska, z Pawłem, dziennikarzem prowadzącym tutaj reklamiarę właśnie w MMP. I Paweł powiedział: zrób best of. W związku z tym mam plan na naszą przerwę świąteczną, że wieczorami będę coś tam może montować i wybierać urywki z tegorocznych odcinków, żeby zrobić właśnie taki zbiór najfajniejszych cytatów, najfajniejszych wypowiedzi. Ale myślę, że pierwszy sezon Reklamiary, właśnie ten historyczny, ten wspominkowy, też można by było jakoś może odświeżyć albo go jakoś, nie wiem, zrobić z tego właśnie jakiś materiał, może niekoniecznie wideo, może jakąś książeczkę, może jakiś album, bo tak myślę sobie, że to też jest fajne, szczególnie, że no każda z tych historii, każdy z tych gości był super. I tam jest tyle anegdot, tyle fantastycznego kontentu, <laughs> że warto to zrobić.
Okej, a tak zawsze się zastanawiałem, tak zawsze wchodzisz tak na luzie, jakbyś miała wszystko tak zaplanowane. Ty się stresujesz przed tymi reklamiarami, czy nie?
Wiesz co, stresuję się trochę. Nie tylko przed reklamiarami, ale też przed każdą konferencją, którą prowadzę. Nawet czasami się stresuję przed spotkaniami i nawet takimi spotkaniami online. I myślę sobie, że to jest normalne. Nawet nie tylko, że sobie tak myślę, tylko wiem o tym. Pamiętam, że na jednej z naszych konferencji, chyba była to pierwsza edycja CMO Summit, konferencji, którą, jak wiesz, organizuję już od wielu, wielu lat. W tym przyszłym roku to już będzie 13. edycja CMO Summit. I chyba właśnie podczas pierwszej edycji CMO Summit, którą robiliśmy w kampusie Google'a, takim mówcą motywacyjnym był taki bardzo znany pan psycholog Jacek Santorski, który jest no naprawdę bardzo znaną osobą, która bardzo, bardzo dużo występuje. Bardzo dużo występuje na różnych konferencjach i na różnych wydarzeniach. I ja zobaczyłam, że on tak trochę, wydawało mi się, że on się trochę denerwuje i spytałam się go, czy to jest prawda, że on się denerwuje, a on powiedział, że tak, że się denerwuje i że każdy człowiek normalny się stresuje przed wystąpieniem i przed prowadzeniem jakiegoś właśnie takiego, czy prezentacji, czy wystąpienia, czy wywiadu. I wtedy powiedział, że tylko psychopaci się nie denerwują. W związku z tym, póki się denerwuję, to <laughs> myślę sobie, że to może <laughs> dobrze o mnie świadczy. A wiem, skąd to pytanie, bo zawsze jak w szkole masz prezentacje różne, to się troszkę denerwujesz i właśnie się pytasz, czy to jest, czy ja się denerwuję, więc tak zdecydowanie się zawsze trochę denerwuję. Ale oczywiście z czasem człowiek się coraz mniej denerwuje, bo nabiera pewnej ogłady, jest już przygotowany na różne sytuacje. No i jak gdyby, jak to się mówi, praktyka czyni mistrza, tak samo jak w sporcie, wiesz o tym lepiej ode mnie, że w sporcie trzeba trenować, trenować, żeby osiągać wyniki i sukcesy. Tak samo z prezentowaniem i prowadzeniem. A ty się denerwowałeś przed naszym wywiadem?
No, trochę tak. <laughs>
Ale bardzo fajnie sobie radzisz.
<laughs> No, dziękuję. A mam pytanie, tak długo się przygotowujesz do tych różnych reklamiar, czy tak bardziej improwizujesz?
No to jest, słuchaj, dobre pytanie. Myślę, że nie ma na to pytanie jednej odpowiedzi. Znaczy jedna odpowiedź jest taka, że zawsze się przygotowuję. Zawsze przygotowuję sobie, tak jak ty też masz w zeszycie tutaj jakieś notatki, zawsze sobie przygotowuję kilka jakichś takich głównych tez czy pytań, które będę chciała mojemu gościowi czy gościni, czy gościom, bo czasami tutaj też przychodzą dwie osoby, zadać. Jeżeli tematy, o których będziemy rozmawiać, są mi bliskie, się bardzo dobrze na tym znam, to oczywiście jest mi łatwiej. Natomiast jeśli są tematy jakieś trudniejsze, nie wiem, jakieś związane z jakimiś, wiesz, rozwiązaniami nowych technologii, jakimiś no, skomplikowanymi rzeczami, z którymi no, mam mniej jakby doświadczenia, no to wtedy się muszę dużo bardziej przygotowywać. Natomiast zawsze mówię moim gościom, żeby pamiętali o tym, że Reklamiara jest platformą dla nich do tego, żeby mogli coś ciekawego powiedzieć. W związku z tym proszę ich też o to, żeby podpowiedzieli, o czym będą chcieli rozmawiać i o co chcieliby, żebym ich zapytała. No ale zawsze bardziej komfortowo się czuję, jeżeli rozumiem, o co pytam i jeżeli rozumiem, o czym rozmawiamy. Szczególnie, że jest też tak, że wiesz, w trakcie rozmowy można czasami wyłapać coś, co ktoś powiedział i jeszcze dopytać, jeszcze pogłębić. No w związku z tym jednak się trzeba przygotować, żeby po prostu no, ten temat nie był kompletnie mi obcy.
No, czyli a zawsze cię interesują te tematy, tak? Czy tak bardziej mniej, czy no jak to jest?
No, nie, wiesz, są Mikołajki, święta <laughs> i nawet niebawem zwierzęta będą mówić ludzkim głosem. Nie wszystkie tematy tak samo może mnie kręcą. Natomiast ponieważ generalnie interesuje mnie ten świat marketingu, komunikacji, reklamy, ciekawią mnie te wszystkie nowe rzeczy, które powstają. Część mi się podoba, część mi się nie podoba, to raczej, wiesz, no każdy z tych tematów jest dla mnie interesujący i wartościowy. Natomiast oczywiście są takie, które dużo bardziej mnie gdzieś tam wciągają po prostu. Natomiast myślę, że też ci moi rozmówcy są na tyle ciekawi, że nawet jeżeli temat dla mnie nie jest taki najbardziej po prostu wow z mojej perspektywy, to to, w jaki sposób oni o tym opowiadają, ponieważ są ekspertami w swojej dziedzinie i oni się tym fascynują, no to myślę sobie, że ta energia jest po prostu dosyć zaraźliwa. No i mam nadzieję, że tak powiem, oddajemy tą, zarażamy <laughs> czy oddajemy tą energię do słuchaczy czy oglądających, że ich też po prostu to, czego się dowiadują z tych wywiadów, po prostu, po pierwsze, że się dużo dowiadują i są dzięki temu, stają się też trochę bardziej, mają jakąś większą ekspertyzę w danych tematach. No a po drugie, że po prostu wciąga ich to i jakoś zainteresuje.
Okej, no to chyba dla mnie byłoby to na tyle.
No dobrze, dziękuję ci bardzo, Filip, ale mam pytanie, bo ja do ciebie teraz, jeśli mogę, <laughs> bo w końcu to jest rozmowa, <laughs> więc słuchaj, bo ja pamiętam, że mieliście kiedyś w szkole taki fajny cykl, kiedy dzieci zapraszały rodziców i rodzice opowiadali o tym, co robią w życiu, jaki wykonują zawód.
Tak, jasne.
No ja oczywiście przyszłam opowiadać o reklamie. I też trochę widzisz, co ja robię. Czy ty myślisz, że to jest fajna praca? Czy myślisz, że jak będziesz duży, to chciałbyś spróbować pracować w tej branży, w której ja pracuję, czy raczej jakiś masz inny pomysł? Oczywiście poza byciem sportowcem.
<laughs> No, według mnie to jest bardzo fajna praca. Dużo się spotyka z ludźmi, no i dużo to doświadczenie buduje. No myślę, że na pewno w przyszłości spróbuję czegoś z reklamą.
No i uważam, że twoja praca jest super.
<laughs> Bardzo się cieszę, możesz zawsze zostać, możesz zawsze dołączyć do Shortlist Consulting i po prostu będzie to już taka wielopokoleniowa firma rodzinna.
<laughs>
Uważam, że to jest też bardzo fajne, szczególnie, że to, co wnoszą młodzi i młode pokolenia, no to jest to bardzo ważne, bo wy jesteście przyszłością. Zresztą o tym wczoraj był, jak wiesz, mój pierniczek, którego zrobiłam na takim fajnym spotkaniu biznesowym też, Super Brands, gdzie robiliśmy pierniczki i właśnie tematem było tradycja i przyszłość. I zrobiłam takie drzewo, ale to już nie będę o tym opowiadać. Bardzo ci, Filip, dziękuję za to zwywiadowanie. A jeszcze się zapytam, a chciałbyś prowadzić podcast?
No chciałbym. Myślę, że to byłoby fajne. Już jeden prowadziłem w szkole. No, uważam, że to jest super, tak. Myślę, że może będę.
Super, to znajdziemy jakiś temat.
<laughs>
Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo również za oglądanie Reklamiary. Tym razem z tej strony się z wami pożegnam. Oczywiście oglądajcie, subskrybujcie, dawajcie lajki. I zapraszamy również tutaj do współpracy ze studiem Feniks, które, no powiedz Filip, super atmosfera.
Mega.
Mega. <laughs> A za ścianą jest piesek. Może następnym razem przyjdę tutaj z naszym pieskiem Kiwi.
<laughs> No.
Dziękuję pięknie. Do zobaczenia i oczywiście super Mikołajek i jeszcze wesołych świąt nie mówię, bo jeszcze się zobaczymy. Do zobaczenia.
No to lajkujcie, zostawcie suby i wesołych Mikołajek. Do widzenia.